Generacje czołgów, czyli od T-54 do Abramsa oraz na przykład T-14 armata. I zacznijmy od tego, że lubimy dzielić czołgi, samoloty, pojazdy na generacje. Lubimy im przypisywać miejsce, na przykład w przypadku samolotów wielozadaniowych wiemy, że F-16 to generacja czwarta, a może nawet 4+, czy też 4,5. Niektóre konstrukcje są określane jako nawet 4++. Wiemy, że F-35 to generacja piąta, a już mówi się o generacji szóstej. Podobnie jest w przypadku czołgów. Czołgów podstawowych, które dzielimy na generacje, a właściwie na cztery generacje. Tylko że to nie jest dzielenie tych czołgów podstawowych od początku istnienia czołgów. Nie, to zaczęło się później, ponieważ do 1945 roku, później też, ale tak szczególnie do 1945 roku jest to widoczne, że dzieliliśmy czołgi na te lekkie, średnie, ciężkie, Brytyjczycy jeszcze na kawaleryjskie oraz piechoty. Tylko że w końcu pojawiły się właśnie czołgi podstawowe. Main Battle Tank, czyli czołg właśnie podstawowy, które są obecnie, to znaczy od tych lat 40. do dzisiaj, podstawowym elementem, jeśli chodzi o bycie czołgiem. Tak, są jeszcze te czołgi lekkie, ale ich tutaj nie bierzemy. Więc generacje czołgów, to jak określamy to obecnie, to moment, kiedy zaczęły powstawać właśnie czołgi podstawowe. Nie wcześniej, tutaj nie mamy Marka 5, tutaj nie mamy 7tp, tu nie mamy czołgów FT, tu nie mamy Tygrysów i tego typu konstrukcji. I tak, o takich czołgach mówię na moim drugim kanale. Niekiedy wrzucam na kartę społeczności materiały właśnie z tamtego kanału. I tak, wszystko to rozpoczęło się około roku 1945, kiedy pojawiła się pierwsza generacja czołgów podstawowych. I mamy tutaj takie czołgi jak brytyjskie Komety, Centuriony, Conquerory, radzieckie T-54 i T-55, ale też T-10 według niektórych, do tego amerykański M47-48, japońskie typ 61 i kilka innych czołgów. I oczywiście mówimy tutaj o armatach 90-100 mm. Armaty nie były przeważnie stabilizowane. Tutaj jeszcze, chociaż były przyrządy obserwacyjne, to raczej o systemach kierowania ogniem w takim dzisiejszym znaczeniu jeszcze nie ma co mówić. Więc konstrukcje, które ważyły po 30 kilka, może nawet 40 kilka ton, konstrukcje, które właśnie miały 90-100 mm armaty, które już jednak były takie wielozadaniowe. One już miały wykonywać wszystkie zadania, które w przeszłości były powierzane czy to czołgom średnim, ciężkim, a nawet lekkim. Czyli jeden czołg na rozwiązanie wszystkich problemów. I to była generacja pierwsza. Tylko że postęp był bardzo, bardzo szybki. To jak zmieniały się czołgi te kilkadziesiąt lat temu, To coś naprawdę robiącego wrażenie. I bardzo szybko pojawiły się czołgi, które już zaliczamy do generacji drugiej. I tak, te generacje to są takie dosyć umowne. To nie jest tak, że była data, było wyprodukowanie tego czołgu i od dzisiaj produkujemy i użytkowujemy, używamy tylko te czołgi, które już są kolejnymi generacjami. Nie. No ale po pierwszej generacji, gdzie były właśnie T-55, T-54, te M47, M48 i wiele brytyjskich czołgów, pojawiła się generacja druga. I tutaj pierwszy był T-62, był to początek lat 60., znowu większy kaliber armat, czyli na przykład w T-62 115 mm, w M60 amerykańskiej pojawił się już kaliber 105, który zagościł u nas na dosyć długo, podobnie w niemieckim Leopardzie pierwszym. I tutaj tą główną zmianą, poza większym kalibrem armat, było pojawienie się SKO, przyrządów obserwacyjnych, stabilizacji armaty oraz coraz bardziej używanych przez przeciwników czołgów, czyli przez piechotę, systemów przeciwpancernych, na przykład PP-ków, które spowodowały, że również opancerzenie musiało być lepsze. I oczywiście na te nowe zagrożenia, czyli na pepeki, zastosowano lepsze opancerzenie oraz wprowadzono bojowe wozy piechoty oraz te przyrządy obserwacyjne, te systemy, które miały też pozwolić w łatwiejszy sposób wykrywać te zagrożenia. Więc druga generacja to T-62, to konstrukcje, które miały większy kaliber armat, coraz częściej pojawiające się systemy kierowania ogniem, tak już by można to nazywać. Armaty zaczęły być stabilizowane, opancerzenie i inne systemy, które chronią te czołgi, również musiały być przystosowane do tych zagrożeń, jakie były ze strony przeciwpancernych pocisków kierowanych. I tutaj mamy dosyć dużo tych konstrukcji. Brytyjski Chieftain, niemiecki Leopard 1, amerykański M60 Patton, radziecki T-62. No tutaj też zmodernizowane T-55 można by zaliczyć, czy też na przykład francuskiego AMX-a 30. Tylko że podobnie jak w przypadku samolotów mamy tą generację 4,5, czyli taką generację przejściową, która jest uważana, że jeszcze nawet nie dochodzi do tego poziomu piątej generacji, ale jednak mówimy o tym, że te rozwiązania zastosowane są na tyle dobre, że przewyższają tą dotychczasową generację. Pojawiła się taka generacja przejściowa między generacją drugą a trzecią. To też Klasyfikowanie tych czołgów, czy też samolotów do poszczególnych generacji jest trochę trudne i różne osoby robią to w różny sposób, tylko że pojawiła się taka generacja troszkę lepsza niż druga, a troszkę gorsza niż trzecia. Czyli T-64, AMX-40, czy też na przykład nawet T-72, nasz pt-91. Czyli konstrukcje już lepiej opancerzone, z większym kalibrem armat, na przykład 125 mm armatami w przypadku T-72, pt-91, który jednak nie ma aż tak mocno rozwiniętych zdolności, jeśli chodzi o systemy kierowania ogniem. Ta mobilność też nie jest aż tak dobra. Te zmiany nie są aż tak głębokie, żeby można zaklasyfikować te pojazdy do kolejnej trzeciej generacji. Ale tutaj bardzo szybko, ponieważ już na przełomie lat 70. i 80. zaczęły pojawiać się konstrukcje, które zaliczamy do generacji trzeciej. Abramsy, Leopardy 2, Challengery 1, 2, później Leclerki, później T-90 i tak dalej, i tak dalej. Czyli kolejna zmiana, czyli ten wyższy kaliber, 120 w przypadku konstrukcji zachodnich, chociaż pamiętajmy, że przecież Abrams na początku miał 105 i 125 w przypadku konstrukcji wschodnich. Tak, tutaj kolejną rzeczą były jeszcze lepsze systemy stabilizacji oraz rozbudowane systemy kierowania ogniem. Bardzo ważny element, jeśli chodzi o czołgi, te nowoczesne, współczesne czołgi. Bardzo rozbudowane zdolności, jeśli chodzi o systemy kierowania ogniem. Oczywiście dodatkowo jeszcze lepiej opancerzone te konstrukcje, nowsze rodzaje pancerzy specjalnych, tu też bardzo duża zmiana, ponieważ tutaj już wszędzie zaczęły być wprowadzane pancerze specjalne, czyli pancerze, które mogą mieć grubość porównywalną do tego, co kiedyś, tylko że to, jaką zapewniają ochronę, może być dwu-, trzykrotnie lepsze niż kiedyś. Właśnie ze względu na to, że zastosowane materiały, to jak są przekładane, jak są ułożone, pod jakim kątem, właśnie doprowadza do tego, że możemy tutaj mówić o zdecydowanie większych możliwościach. I to jest generacja współczesna. Obecnie dzisiaj czołgi są właśnie trzeciej generacji, czyli mówimy o tym, że ta generacja trwa od przełomu lat 70. i 80., czyli niedługo już 50 lat, jak jest ta generacja. I tak na dysku leży materiał, gdzie mówię, dlaczego czołgi przez 30 kilka lat właściwie się nie zmieniały, że te czołgi nie było takiego postępu jak do tej pory. Początek pierwszej generacji, połowa lat 40., początek drugiej generacji, początek lat 60., początek generacji trzeciej, przełom lat 70. i 80., mija prawie 50 lat i tutaj nie mamy zmian.
I tu oczywiście kolejną bardzo ważną sprawą jest to, że ta generacja współczesna też się zmieniała. Znowu coraz lepsze opancerzenie, coraz lepsze armaty, ammo i tak dalej, i tak dalej. Jaka będzie czwarta generacja? I tutaj niektórzy wliczają tutaj na przykład takie konstrukcje jak T-14 armata, czy też kolejną generację, wersję Abramsów, czyli ten Abrams, który będzie M1A3. I to będą czołgi, które będą miały bezzałogowe wieże, które będą mocno wyposażone w systemy identyfikacji, dające informacje o otoczeniu, czyli widzenie przez ściany. I to już przecież jest wprowadzane. Wykorzystanie systemów bezzałogowych, autonomiczności. Tutaj wiele zmian, które już się dzieją. Tylko czy to będzie pozwalało określić, że to już jest kolejna generacja czołgów? Nie wiem, ja tu tego może nie oceniam, ale ta czwarta generacja to właśnie mniejsza załoga, automaty ładowania, wykorzystanie wież bezzałogowych, zmniejszenie masy, poprawa mobilności, jeszcze lepsze opancerzenie, standardowe systemy aktywnej obrony oraz niesamowicie rozbudowane zdolności, jeśli chodzi o rozpoznanie. Wykorzystanie do tego bezzałogowców. Ok, kończmy, ponieważ o czołgach czwartej generacji jeszcze porozmawiamy i ten materiał o tym, że troszkę jest przestój w czołgach, musi się w końcu pojawić, trzeba go zmontować i opublikować. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was ponownie.